Cześć, witajcie kochani, z tej strony Tomek Rymanowski, rehafit Academy. Ten film chciałbym zacząć od zadania Ci pytania, kiedy ostatnio trenowałeś, trenowałaś mięśnie szyi? I nie chodzi mi tutaj o ćwiczenia nastawione na poprawę mobilności tego segmentu. Nie chodzi mi tutaj o ćwiczenia mające na celu uelastycznić tkanki okalające ten segment kręgosłupa. Chodzi mi tutaj o ćwiczenia mające na celu wzmocnić struktury zarządzające tym odcinkiem kręgosłupa. A więc kochani, w dzisiejszym filmie zestaw 5 konkretnych ćwiczeń, które rozwiążą całą masę problemów z poziomu odcinka szyjnego kręgosłupa, z poziomu waszego stawu ramiennego, łopatki, z poziomu klatki piersiowej. Kochani, przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Ćwiczenie antyprotrakcyjne. Ćwiczenie podwójna broda, double chin. Sugeruję, byście wykonywali to ćwiczenie w pozycji stojącej, tak jak ja. Dlaczego? Bo pozycja stojąca niesie za sobą kilka dodatkowych benefitów. Oczywiście możemy to ćwiczenie wykonywać w pozycji siedzącej, możemy to ćwiczenie wykonywać w pozycji leżenia na brzuchu. Ale zobaczcie, zacznijmy od początku. Jak popatrzymy na naszą sylwetkę od boku, to głowa, płatek ucha i oś stawu ramiennego, tak dla uproszczenia, zobrazowania, to powinno być w jednej linii. Głowa nie powinna się wysuwać, głowa nie powinna być cofnięta i wtedy mówimy o równowadze napięciowej pomiędzy przodem, tyłem szyi, pomiędzy klatką piersiową a obszarem między łopatkami. Osoby, które dużo siedzą przed komputerem, podróżują, które nie dbają o kondycję odcinka szyjnego kręgosłupa, mają tendencję do tego, by głowa uciekała w protrakcję i głowa uciekała brodą do dołu w taką szyję smartfonową. Co to powoduje? Powoduje to osłabienie tego segmentu, czyli to jest szyja, osłabienie prostownika w odcinku szyjnym kręgosłupa, osłabienie mięśni antyprotrakcyjnych, tutaj mówimy o płatowatym głowy, o płatowatym szyi, a więc pojawia się wiele dolegliwości bólowych. Dlaczego? Bo ten segment jest za słaby, bo te mięśnie nie są aktywne. A więc pierwsze zadanie, jakie powinniście wprowadzić do swojego programu treningowego, to zadbanie o to, by zacząć wzmacniać właśnie ten segment. On Was bardzo często boli i przychodzicie na zabiegi fizjoterapeutyczne Bo on jest zmęczony swoją słabością, użyję takiego sformułowania. A więc, co musimy zrobić? Jeżeli widzisz, że Twoja sylwetka, że Twoja głowa ucieka do przodu, to musisz wykonać ruch cofnięcia, a więc retrakcji. Jak wykonasz ruch cofnięcia, a więc retrakcji, to angażujesz do pracy prostownik, angażujesz do pracy mięśnie antyprotrakcyjne i generalnie wprowadzasz balans napięciowy nie tylko na wysokości odcinka szyjnego kręgosłupa, ale pozostałe segmenty Twojego ciała też dostosowują się do tej sytuacji. Wykonując to ćwiczenie w pozycji stojącej, angażujemy więc cały prostownik, ale dodatkowo musimy podwinąć miednicę, zaangażujemy więc pośladek i zaangażujemy także mięśnie brzucha. I tu koncentrujemy się na napięciu izometrycznym. Wykorzystujemy sobie taśmę oporową. Opór tej taśmy musicie dobrać indywidualnie do siebie. 5, 10, 15, 20 sekund takiej izometrycznej pracy wystarczy w dwóch, trzech seriach. A więc ćwiczenie numer 1, ćwiczenie antyprotrakcyjne. Mamy opisane, mamy scharakteryzowane. No, ono jest szalenie istotne, dlatego że głowa ma swoją masę, waży. A więc jeżeli ja ją będę permanentnie wysuwał, to co musi wykonać intensywniejszą, podwójną pracę, jak zwał, tak zwał? No wszystko, co będzie znajdować się na wysokości czego? Na wysokości łopatki. A więc osoby, które mają słaby odcinek szyjny kręgosłupa, permanentnie zmagają się z dolegliwościami z poziomu obręczy ramiennej. I bardzo często ta obręcz ramienna jest trenowana w fajny sposób, ale jest pomijany odcinek szyjny kręgosłupa. Odcinek szyjny kręgosłupa, łopatka, obręcz ramienna to jedna wielka rodzina. Tego nie da się oddzielić, no bo przecież czworoboczny niesamowicie wpływa na łopatkę. Dźwigacz łopatki także. A więc wysunięta głowa będzie sprzyjać ustawieniu się łopatki w takim pochyleniu. Ona już nie będzie ustawiona pod kątem 10 stopni, tylko się położy. Odejdzie mi kąt dolny łopatki. Łopatka robi się odstająca. Osoba z wysuniętą głową ma non-stop przeciążony dźwigacz łopatki i górny czworoboczny. I jest problem z ruchomością na wysokości stawu ramiennego. A więc to jest pierwsze ćwiczenie. Ćwiczenie podwójna broda. Drugie ćwiczenie, kochani, także będziemy wykonywać z taśmą oporową, ale będziemy wzmacniać bok naszej szyi. Będziemy wzmacniać mięsień czworoboczny grzbietu, który jest problematyczny, jak przychodzą do mnie pacjenci, o w tej części, tutaj w przedniej krawędzi. Bardzo często pojawia się sporo dolegliwości bólowych, pieczenie, napięcie.
Pojawia się problem ze skręcaniem głowy w stronę prawą, w stronę lewą, no bo zobaczcie, jeżeli głowa jest ciągle tak, to czworoboczny tutaj, on ciągle musi wykonywać pracę intensywną. A więc pierwsze ćwiczenie cofnęliśmy brodę, ale teraz na cofniętej brodzie ja chcę tą krawędź boczną także wzmocnić. A więc zaczepiam taśmę oporową o skroń i teraz moim zadaniem jest utrzymać jakby środek mojej twarzy, czyli nos, nad mostkiem, kresa biała, pępek, spojenie łonowe. Napinam delikatnie brzuch i tak przytrzymuję sobie ten opór. No bo jeżeli głowa jest wysunięta, to tak jak wcześniej wspomniałem, ta krawędź czworobocznego, czyli ten odcinek, to jest obszar, z którym bardzo często zgłaszają się do mojego gabinetu pacjenci. On jest przeciążony, on jest bolesny. Tak więc wzmacniajmy głowę tył, bok. W przypadku, gdy się dużo garbimy. Poza tym, te ćwiczenia, które teraz dla Was opisuję, są bardzo popularne, powszechne, stosowane, trenowane w sztukach walki. W motorsporcie to już o tym nie będę nawet wspominał, bo tam fundamentem z racji na przeciążenia jest mocna szyja. Więc wprowadźmy to do naszego harmonogramu treningowego. Jeżeli boli Cię szyja, jeżeli nawet masz zdiagnozowane jakieś zmiany na wysokości odcinka szyjnego kręgosłupa, skonsultuj się ze swoim fizjoterapeutą. Nie traktuj po macoszemu tego segmentu, bo niektóre osoby mają, ja używam takiego sformułowania, szyję jak łodyga i to jest główka maku. Ona sobie tak wisi. Tu nie ma żadnego napięcia. Jeżeli ona tak wisi, jak ma nie boleć, jak na wysokości stawu ramiennego mają nie pojawiać się różnego typu dolegliwości przeciążenia. A więc tu przykładam taśmę. W drugim ćwiczeniu stabilizacja kręgosłupa, oddycham sobie, trochę angażuję do pracy brzuch, pośladek i także wzmacniam ten segment. Jeżeli wzmocnię tył, jeżeli wzmocnię bok, to od razu robi się stabilniejsza łopatka. Osoby, które wykonują ruch odwiedzenia, które w trakcie podnoszenia czegoś, sięgania po coś, podnoszą bark, bardzo często jest to kompensacja słabej szyi. To jest bardzo istotne. Mamy ćwiczenie numer 2. Ćwiczenie numer 3, czyli ściąganie taśmy wyciągu górnego. Może być to guma oporowa, możecie to robić na siłowni. Chodzi tutaj o sam jakby cel tego ćwiczenia. Jak popatrzymy na łopatkę, Tu mamy kręgosłup. To czworoboczny jest o tyle interesującym mięśniem, że tu mamy część górną, tu mamy część środkową, a tu mamy część dolną. Jest to niesamowity mięsień, bo w obszarze jednego mięśnia mamy do czynienia z trzema funkcjami. Jak nie trudno się domyślić, górny trap będzie mi łopatkę podnosił. Środkowy będzie ją przybliżał do kręgosłupa, ale dolny będzie mi ją obniżał doogonowo, czyli będzie łopatkę pchał w stronę pośladka. I teraz osoby, które mają problem z ruchem rotacyjnym, sięgnięciem po coś, przewlekły ból tutaj, łopatka jest ustawiona w taki sposób. Nadaktywny jest górny czworoboczny, nadaktywny jest dźwigacz. No i jeżeli te mięśnie są nadaktywne, to co one wyłączą? No wyłączą dolny czworoboczny. A więc ściąganie wyciągu górnego powoduje, że ja uczę moją łopatkę ślizgu doogonowego, czyli angażuję do pracy oprócz najszerszego ten segment. I często też jest tak, że pacjenci, którzy przychodzą na fizjo, jak się garbią, to zobaczcie, że oni zgłaszają ból w którym odcinku, którego segmentu i chrypie o tu, między łopatkami, a więc prostownik jest permanentnie rozciągnięty i czworoboczny dolny właściwie w cudzysłowie błaga o to, żeby przepompować przez niego krew, aby go napiąć, aby go aktywować. I osoba, która się garbi, tu czuje ból, ale to jest przecież ból wynikający z permanentnej ekscentryki, z rozciągnięcia. Wzmacniamy to w ćwiczeniu, jakim jest ściąganie wyciągu górnego. Jeżeli ja się garbię, jeżeli moja łopatka jest położona, to ja muszę ją nauczyć, że ten mięsień, ta część mięśnia czworobocznego też zarządza jej ustawieniem. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, które jest bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Są to wznosy Y. Wykorzystujemy w tym ćwiczeniu ławkę ustawioną pod kątem 40-45 stopni. Ręce dajemy do delikatnego ustawienia w rotacji zewnętrznej, tak by kierować w stronę sufitu nasz kciuk. I w tym ćwiczeniu angażujemy do pracy całą masę istotnych mięśni w przypadku, gdy nasza łopatka jest łopatką odstającą, jest łopatką za bardzo nurkującą, no bo angażujemy masywny naramienny, Angażujemy rotatory zewnętrzne z racji ustawienia kończyny górnej, czyli podłopatkowy, obły mniejszy, nadgrzebieniowy. Angażujemy prostownik między łopatkami. Angażujemy także równoległoboczny czworoboczny i znowu w tym ćwiczeniu angażujemy dolny czworoboczny. A więc ustawiacie się na ławce, wchodzicie w tę skrajną pozycję wznosu, tak by wasze ciało wraz z kończynami górnymi tworzyło literę Y i sugerowałbym, aby końcową fazę tego ruchu zaakcentować, aby dopiąć obszar między łopatkami. I znowu to jest ćwiczenie jakby odwijające moją łopatkę, więc jeżeli ja na co dzień spędzam dużo czasu w zgarbieniu, w rotacji wewnętrznej, w wysunięciu mojej obręczy ramiennej, to teraz prostuję rękę, wychodzę do rotacji zewnętrznej, wznos i niejako odwijam łopatkę, znowu uczę ją ślizgu, który ma pójść do ogonowo. To jest bardzo istotne. I mamy kolejne ćwiczenie, które fenomenalnie będzie ustawiać łopatkę w prawidłowej relacji do odcinka szyjnego kręgosłupa. Ale poprzedziliśmy to treningiem, ćwiczeniami, które były ukierunkowane na aktywację szyi. Przechodzimy do ostatniego ćwiczenia. To ćwiczenie jest również bardzo ciekawe. Landmine pressy, wyciskanie półsztangi. Wyciskanie półsztangi, landmine pressy. Angażuję do pracy znowu całą masę mięśni, ale najistotniejszy w tym ćwiczeniu jest angaż zębatego przedniego. To jest priorytet. Kochani, dlaczego ten zębaty przedni jest tak problematycznym mięśniem w dzisiejszych czasach? Zaryzykuję takiego stwierdzenia. No bo zobaczcie, zębaty przedni jest mięśniem bokserskim, wysuwającym obręcz ramienną, ale pierwotnie był mięśniem podporowym. Jeżeli biegamy, chodzimy, ręka wisi swobodnie wzdłuż tułowia, to gdzie tutaj mowa o jakimkolwiek podporze? Nie ma tego podporu. Tak więc my jesteśmy z racji naszej budowy skazani na trening zębatego przedniego. My musimy wykonywać ćwiczenia w podporach, my musimy angażować go w różny sposób, bo jeżeli zębaty przedni będzie osłabiony, to właściwie zawsze będzie problem z nadmiernym napięciem czworobocznego górnego dźwigacza i z odstającą łopatką. A odstająca łopatka i źle ustawiona łopatka to jest bałagan na wysokości stożka rotatorów. To właściwie jest jedna wielka dysfunkcja. Tak więc zębaty przedni będziemy angażować w ruchu podporowym, w pompkach na łopatkach, ale także jak będziemy wykonywać wyciskanie półsztangi, czyli landmine press. Idziemy delikatnie po skosie i teraz co się dzieje w tym ruchu, jak wykonuję wyciskanie półsztangi? Łopatka z powierzchni grzbietowej, ona wędruje do boku mojego łuku żebrowego, a więc ja uczę moją łopatkę prawidłowego ślizgu, po czym? Po jej fundamencie, jaki stanowi klatka piersiowa, jaki stanowią żebra. Tu jest bardzo istotny element, by wykonując to ćwiczenie, wszystko było w jednej linii. Nadgarstek prosto, łokieć i staw ramienny. Możesz dodać delikatny ruch rotacyjny, dodatkowo zaangażujesz mięśnie skośne brzucha. Mięśnie skośne brzucha w odniesieniu do zębatego przedniego i stabilności łopatki też są szalenie istotne, ale to może w następnym filmie. Albo możesz być w pozycji bardziej zabetonowanej. Pobaw trochę się tym treningiem, poszukaj prawidłowego ustawienia. Angażujemy też tutaj naramienny, angażujemy także stożek, górną część klatki piersiowej, angażujemy brzuch. To ćwiczenie fajnie jest wykonywać w klęku jednonóż, troszkę podwiń miednicę, zaangażuj ten brzuch, zaangażuj pośladek i zrób wyciskanie półsztangi. I w taki sposób zaangażowany zębaty przedni, w taki sposób zaangażowana szyja, w taki sposób zaangażowany dolny czworoboczny ustawia w prawidłowy sposób Twoją łopatkę. I to jest jedyne rozwiązanie przewlekłego bólu i problemów na wysokości obręczy ramiennej, a więc trening. Dziś 5 konkretnych ćwiczeń. Przetrenujcie ten zestaw i koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, jak Wam poszło. W dzisiejszym filmie to wszystko. Temat odstającej problematycznej łopatki i odcinka szyjnego kręgosłupa omawiamy w trakcie kursu Trening Medyczny. Serdecznie zapraszam Cię na moją stronę, na stronę mojej akademii www.rehafit-akademii.pl. Sprawdź terminy i jeżeli to trafia w Twoje zainteresowania i potrzeby, to widzimy się na kursie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was. Cześć!